No hej, za jednym razem, a co? Wiecie, później schować, wiadomo, wiadomo o co chodzi, także zapraszam Was dzisiaj na kolejną część haulu z Sinsaya. Tym razem opcja ciuchowa, mierzymy, zobaczymy, co tam jest. Otwieramy, znaczy się też jest otwarte, wiecie, nie? Ale zaglądamy, bo jeszcze nie zaglądałam, zrobimy to razem. No więc pierwszą rzeczą są to, cóż to mogłoby być? Skarpety no co to mogłoby być? W Grinche, czyli mamy wszyscy takie same skarpety. Stwierdziłam, że skoro ja mam, moje dzieci mają, no to i mój mąż będzie miał takie same skarpety w Grinche. I mam zamiar, żebyśmy tego samego dnia mieli wszyscy takie same skarpety. No więc wzięłam mu takie same. Jejku, jaki to on jest śmieszny, jaki on jest fajny, ale pogoda, powiem Wam, że jest tragiczna, jest tak ciemno, że mam nadzieję, że mi widzicie coś tam. No, śmieszny Grinch. Wzięłam skarpety granatowe w Grincha. Mam nadzieję, że będzie chciał chodzić. Nie ma wyjścia, musi. I tutaj zielony Grinch, także taki dwupak fajnych, fajnych skarpet. Podobają mi się, naprawdę podobają mi się. Skoro Grinch, młody śpi, no to jest i Grinch Pan Junior. Otwieramy. To mierzymy z dziećmi, to zrobimy, wiecie, przy jakiejś takiej okazji, niekoniecznie dzisiaj. Dobra, zamówiłam małemu, trochę zaszalałam z rozmiarem, mam nadzieję, że wiecie co, że to będzie... Nie, okej. Bluza ma delikatny meszek, taki wiecie, puszek. Wzięłam rozmiar 110. Mam nadzieję, że jeszcze są te bluzy, bo jak później patrzyłam, to już te mniejsze rozmiary szybko rozeszły się, dlatego że cena tej bluzy to była naprawdę mega, mega niska jak na bluzy. Czerwona bluza to jest chyba dział chłopca, ale uważam, że dziewczynka też może w tym spokojnie chodzić. Do tego nawet, wiecie co, spódniczka jakaś w kratkę i będzie uroczo wyglądać. Mamy Grincha, który ukradł choinkę. Co za złodziej. No nie mogę, no nie mogę. Dwie dychy chyba kosztowała. Bajerancki jest ten Grinch. No moja nowa faza. Samochody i Grinche. Kiedyś to była faza na różowe, pamiętam różowe flamingi, o, no. A teraz, no, przed okresem bożonarodzeniowym, pan Grinch. A i pokażę Wam jeszcze, to było w zeszłym, widzieliście, no i te podkładki z tym samochodem. Uwielbiam, po prostu uwielbiam te dwa printy. Dobra, wzięłam młodej rękawiczki, bo nie wiem jak to u Was. To jest dział, czekajcie, bo tu torba mi lata, żebym zaraz orła nie wywinęła. Dział dorosłych, no i te rękawiczki, ale chyba dla mnie będą, no dobra, nie no, trochę to krótko są, ale tak myślałam sobie, żeby jedną parę jej oddać znowu, bo te nasze rękawiczki to nie wiem, one po prostu giną. Nie wiem, co to się, jednej rękawiczki, nie, u nas jak giną to parami, nie ma, że jak rękawiczka ginie jedna, tylko wiecie.
No i w dwupaku wzięłam szare i czarne, którąś z tych par wezmę sobie, żeby mieć do biegania, bo mam takie polarowe za ciepłe, a jednak wieczorami jest już zimno, no więc rękawiczki, rzecz potrzebna, uciekająca i ginąca u nas. No, kolejną rzeczą jest to sukienka. Tak zapakowana. Jestem jej ciekawa, bo wybrałam sobie S-M-kę. Właśnie ze skurcze. No nie wiem, zobaczymy. Welurowa, zaraz wskoczę w nią. Ona ma poduszki. Kiedyś nie lubiłam tego, ale na zakładkę długi rękaw. Spodobała mi się dlatego, że ma marszczenie po środku, po całości i od połowy pleców, czyli od tyłka też w dół, co bardzo ładnie podkreśla. Wiadomo, te wszystkie marszczenia nie pokazują nam tam jakiejś tam krągłości tego, czego nie chcemy pokazać, ale takie marszczenia powodują, że właśnie wydajemy się bardziej tam i tu zgrabniejsi. No więc zobaczymy, bo to jest lekko rozciągliwy, a no nie wiem, wziąłam M-kę. Nie wiem, czasami właśnie biorę M-ki, czasami S-ki, ja czasami sama nie wiem, jakie rozmiary brać, bo i czasami są M-ki dobre, a czasami za duże. Wiecie, jak to w sklepach jest. Nie? Zaraz to przymierzymy sobie. Linki zostaję Wam na dole. Wybrałam sobie też piżamkę. Piżamkę taką nieświąteczną, no bo święta, wiecie, nie zawsze trwają. Krótko trwają. W rozmiarze M chyba sobie wzięłam tą, to tak, żeby było, wiecie, wygodnie, no jak do spania to musi być wygodnie i wolę mieć tak nawet luźniej niż opięto, bo niewygodnie jest. Czarną, z złotym napisem, to jest koszulka i do tego spodenki. Magic. Z takim beżowym, bym powiedziała, napisem, bo to nie jest złoty. Beżowy napis, taki bardzo minimalistyczny, tutaj są tylko gwiazdki i do tego zwyczajne spodenki do spania, także ja bardzo lubię taką opcję, bo nawet nieraz jak muszę wyskoczyć, pośpię sobie dłużej. Rzadko się zdarza, ale czasami to się zdarzało, że musiałam na przykład szybko lecieć, coś, nie wiem, coś ktoś przyjechał, no to w tym okej, można wyjść, to nie jest jakieś takie, wiecie, bulwersujące dla kogoś koronki, wiecie, nie? <laughs> To jest bezpieczne. No więc tak, dobra, zamówiłam sobie, pokazywać czy nie pokazywać, pokażę. Bieliznę pierwszy raz Sinsaya, a mianowicie 3-pak. Absolutnie nie wiedziałam, jaki rozmiar, więc strzelałam, wzięłam, chyba to nie podlegać będzie zwrotowi, co nie? Stringi sobie zamówiłam, czy jak to się nazywa? O, fajny materiał. Nie wiem, M-ki wzięłam sobie. Takie śmietankowe, to są śmietankowe, różowe i błękitne, ale bardzo fajny materiał taki, to nie jest bawełna, to jest taka bardziej elastyczna, bardzo ładne. No zobaczymy. Nie, no myślę, że z drugiej strony tak, za małe, wpiną się wszędzie. Ja nie lubię, jak nieraz dziewczyny noszą, mają jakieś spodnie, spódniczkę, coś opiętego i widać taki wałek, bo się majtki wbijają, ta gumka. Ja wolę takie, wiecie co, żeby to było jednak No, dlatego stwierdziłam, że dobra, jak gdyby były za małe, na pewno nie będą, wzięłam sobie M-ki i to są klasyczne stringi. W sumie bardzo ładne, bo tu mamy koronkę po boku. Bardzo ładne. Chyba też w takiej cenie, że to jest po prostu, to naprawdę chyba, ja nie wiem, za 3 sztuki tyle, chyba nawet bym za taką cenę jednej pary nie kupiła. No więc opłacało się. Dobra. Tu już zostały dwie rzeczy. Co to jest? Nie wiem, ale zaraz się dowiem. Co to jest? Coś brokatowego. O matko, ja to sobie kupiłam? Jakie to jest brokatowe? Kurczę. Jakaś elastyczna, sylwestrowa <laughs> bluzka. Cała w srebrnym brokacie. Półgolfik nawet. Kurczę, to się nie spierze. Poczekajcie, zrobimy tak. Nie no, niby nic nie odpada. Coś sypie? Nie. No dobra, ale myślę, że pralka to by to jednak zniszczyła, więc trzeba będzie to <laughs> ręcznie. Czy to było takie błyszczące? Nie pamiętam. Ojej, bardzo. Ale z bliska wygląda to lepiej. <laughs> To więc taką rzecz będziemy przymierzać, golf. I ostatnią rzeczą, też czarną. W kolor czarny poszłam w tym zamówieniu. O tak. Jaki chciałam kupić i jaki podejrzewałam, że jest tak wyglądał na tej dziewczynie. To jest taki elastyczny, to nie jest znowu bawełna, to jest... Zaraz Wam pokażę. Coś takiego jak mam leginsy z takim wycięciem, widzicie, na prost. Bardzo ładne. Nie, no światło jest takie. Szkoda, że tu nie ma takiej dziury jeszcze. Ja bym chciała taką bluzkę sobie kupić z taką dziurą na palec, ale nie wiem, gdzie to znaleźć. Super. Rozmiar wzięłam sobie też M. Czekajcie, ja Wam powiem, jaki to jest materiał. No dobra, elastan i poliester. No więc wiecie, no ja wiem, że teraz te składy to są takie, jakie są, no ale ona mi się też podobała i jakoś, ja wiedziałam, że coś takiego będzie, no podobała mi się i ona jest taka lekko błyszcząca. Dobra, bo za długo będę gadać, także to wszystko, jeśli chodzi o ten haul, a teraz skakuję i zobaczymy tą kieckę, bluzkę i tą drugą bluzkę. No to spodnie o tym. Zapraszam, namierzymy. Dobra, wskoczyłam w sukienkę, musiałam młodego uspać. No elegancka. Sorry, włożyłam na koszulkę i mam leginsy. Idealny rozmiar M. Pięknie podkreśla ramiona. Idealny dekolt, jak dla mnie on jest idealny. W sam raz, o, idealny na święta. Nie jest to gruby welur, bo ja mam sukienki z weluru, a one są takie grube, takie ciepłe. No i te marszczenie. Od piersi w dół, idealna długość. Dobrze, że wzięłam M-kę, właśnie tak zastanawiałam się. MK, SK, żeby nie była za ciasna, nie opinająca. Normalnie czuję się, jakby nic mi tutaj nie ściska. Idealna, długość idealna. Tutaj mamy taką, to jest, te marszczenie to jest gumka. No świetnie, i z tyłu to jest marszczenie, tak tutaj od pach idzie, ale Czekajcie, muszę wam trochę to obniżyć. Może światło zapalę, będzie lepiej widać, chociaż nie wiem sama, czy lepiej widać, czy nie. Sama nie wiem. Szkoda, że nie możecie dać znać. No dobra, jest marszczenie i jest z tyłu marszczenie. Czy to widać, czy nie widać? No jest. Tu jest długość leginsy, nie? Wiadomo. Zgasza. Zobaczymy, czy teraz lepiej widać. Ja już nie wiem, jak wam pokazywać, a nie będę wychodzić na dwór, bo pada śnieg. Także no, jest fajna, polecam. Cena też była naprawdę sztosowo niska. Naprawdę za taką kieckę. Do tego rabat. <laughs> Wiecie, jak macie rabaty, to warto korzystać, prawda? Po to też one są. No nie, świetna jest. Chyba nawet nie wiem, czy były inne kolory. Wydaje mi się, że chyba tylko czarny, ale to nic, bo ona jest na każdą okazję. I na święta, i na imieniny, urodziny. I tak po prostu na niedzielę. Bardzo ładnie podkreśla ramiona. Strzał w dziesiątkę, tak myślałam. Dobra, teraz w to coś, w ten brokat wskakuję. To jest naprawdę ciekawe coś. Też taka bardzo elastyczna, nie sypie się. Dobra, powiem Wam, że jak ja czasem się namęczę, żeby coś zdjąć, to jest po prostu śmiechu warte, dlatego że ja tej ręki nie mogę tak podnieść i wyginam się na prawo, na lewo, także kiedyś Wam nagram, jak ja to zdejmuję. No dobra, ona wygląda na taką metaliczną, ale to tylko z daleka. Taką mokrą, metaliczną, wiecie, taka wygodna, świetna jest. Ale jeżeli ja taką wzięłam, mi się wydaje, że ja wzięłam spodnie dresowe jeszcze, tak, takie ekstra szerokie, a nie ma w tym zamówieniu, więc podejrzewam, że zostały wyprzedane. Nie wiem, ale to w dotyku wcale nie czuć tego brokatu. Nie wiem, czy to za sprawą tych wszystkich cekinów, też miałam je kilka razy. W końcu stwierdziłam, że już tak wszyscy na kanałach pokazywały dziewczyny, że ja już nie będę powielać i zamawiać czegoś podobnego. Co w sumie mam czarną cekinową spódnicę. No i stwierdziłam, że coś takiego. Nie, no to w ogóle tego nie czuć. To jest jakby przyklejone. Kiedyś były takie spodnie modne, matko droga, <laughs> pamiętam. Pamiętacie? Z naszych czasów dziewczyny? Takie jeansowe, pełne brokacie. Ale to się nie sypie, bo mam jedną taką sukienkę, która po prostu, jak włożycie, to wszędzie brokat. Wszędzie brokat, tu nie ma. No jest fajna. Na Andrzejki. <laughs> Śmieję się, ale fajnie, że jest czarna, bo można, wiecie. No dobra, jest świetna. Podoba mi się, ja teraz wskakuję w tą drugą. Tutaj stoicie już wyżej, jest fajny materiał. Strasznie mi się podoba taki materiał. A na zdjęciach nie zawsze to jest widać. Dekolt, tak jak widzicie, w taką łódeczkę. Bardzo fajny, przyjemny materiał. Czarna, klasyczna, do wszystkiego. No i ten taki ślizgi materiał, ale nie jakiś taki, wiecie, nachalnie błyszczący.
Fajna jest. No, szkoda, że nie ma tej takiej dziury. To bardziej chyba takie sportowe rzeczy mają, co nie? Rozłączam je, czyli nie ma miejsca i pewnie długo gadałam. Także żegnam się z wami. Do zobaczenia. Kto wie, może następnego holu, nie wiadomo. Pa, pa, pa.